Cześć, witam Was serdecznie, zapraszam na film, na który na pewno wiele z Was czeka. Wiem to, bo tygodniowo dostaję setki wiadomości. Aśka, skąd to masz? Aśka, podaj link. Aśka, ile to kosztowało? Więc dzisiaj robimy sobie takie duże podsumowanie, duże, nieduże, po prostu podsumowanie dodatków, które kupiłam ostatnio na AliExpress. Część z nich już miałam na sobie, więc jestem w stanie Wam co nieco powiedzieć. Część opinii mam też od Was, więc jestem w stanie coś powiedzieć. Pokażę Wam, co kupiłam, powiem za ile. Na moim kanale znajdziecie też już haul z AliExpress z dodatkami do domu i tak pomału, pomału się przekonuję. Jeszcze przede mną ciuchy, bo już dom był, dodatki były, to teraz chyba ciuchy, nie? Dobra, ale zaczynamy. Zacznę w zasadzie od największego dodatku, którym są buty. I z nimi się wiąże pewna historia, dlatego że ja pewnie sama nie zdecydowałabym się zamówić butów na AliExpress, a było to tak, że moja mama kupiła sobie takie kroksy, bo umówmy się, jest to duplikat, podróbka, kopia kroksów. Kupiła sobie takie kroksy, oryginalne kroksy i była z nich bardzo, bardzo zadowolona. No i pewnego dnia, jak siedziałyśmy sobie na AliExpress, to zobaczyła właśnie te buty i mówię, kliknę, zobaczę, są bardzo tanie, sprawdzimy, czy są fajne, czy nie fajne, bo była bardzo zadowolona właśnie z tamtych kroksów i mówi, chciałabym mieć taką drugą parę, tylko po prostu w innym kolorze. Ja mówię, to pewnie klikaj. Niestety nie sprawdziłyśmy, ile kosztuje przesyłka, także na to Was uczulam na AliExpress, bo ja zazwyczaj wszystko kupuję z darmową przesyłką. Tu się tak stało, że buty były dość tanie, bo kosztowały, bo kosztowały piętnaście złotych i siedemnaście groszy, co bardzo właśnie skusiło moją mamę, bo za kroksy dała pewnie ponad dwieście. No i mówię, za piętnaście złotych to żal nie kliknąć. Po kliknięciu okazało się, że właśnie była płatna przesyłka i razem to wszystko kosztowało czterdzieści siedem złotych i dziewięćdziesiąt cztery grosze. Więc moja mama stwierdziła, że hmm, pięćdziesiąt złotych to może nie do końca się opłaca. Ja też stwierdziłam, że butów nie potrzebuję, więc próbowałyśmy odmówić tą przesyłkę. Niestety nie dało się tego zrobić i ja kliknęłam odmów, czy jakoś tak to jest, czy zrób zwrot, czy coś w tym stylu. Niestety on nie został uznany, chociaż zrobiłam to automatycznie po e, zakupie. E, no i te buty bardzo szybko, <laughs> trzeba przyznać, przyszły, no bo pewnie ta droga przesyłka była uwarunkowana tym, że szła ona szybko. W międzyczasie okazało się, że moje ulubione Melisy klapki po domu rozerwały się, więc zostałam bez klapek po domu, więc stwierdziłam, że przygarnę sobie te i muszę Wam powiedzieć, że jestem hiper, super, ekstra zadowolona. Jestem naprawdę, naprawdę zadowolona, bo tak naprawdę za czterdzieści siedem złotych ciężko byłoby mi znaleźć takie fajne klapeczki po domu, chociaż one idealnie nadają się też na wyjście na zewnątrz. Bardzo fajnie wyglądają na nodze, są wygodne. Co prawda zamówiłyśmy chyba rozmiar czterdzieści, a ja mam trzydzieści dziewięć i na mnie są dobre, na moją mamę trochę przyciasnawe, Więc na to też trzeba zwrócić uwagę, żeby jednak zamawiać ten rozmiar większy, więc wszystko wyszło idealnie. Moje klapki się w tym czasie popsuły, więc szukałam nowych. Rozmiar był mój po prostu idealny. Dostaję o nie mnóstwo pytań, czy jestem zadowolona, czy są fajne, czy się sprawdzają. No i muszę Wam powiedzieć, że są naprawdę super. Moja mama też je mierzyła i oczywiście mówi, że są tak samo wygodne jak kroksy. Pewnie przetrwają trochę krócej, ciężko to będzie też określić, bo ja w nich chodzę non-stop. Używam ich jako kapci, ale czasami jak je potrzebuję w nich wyjść, to też wychodzę, później ładnie je umyję i wszystko jest gites. Także te klapeczki są z AliExpress i jestem z nich bardzo, bardzo zadowolona. Jak się zepsują, to zamówię kolejne, tylko trochę droższe, a z tańszą przesyłką. Także pierwszy zakup to zakup bardzo udany. Następny zakup, o który dostaję najwięcej pytań, czyli opaski. Ja generalnie o opaski dostaję najwięcej pytań e, i wcześniej kupowałam je głównie w Primarku, bo do niego miałam dostęp, ceny były fajne, a niestety umówmy się, w polskich sklepach albo w sklepach dostępnych w Polsce, e, czyli po prostu w sieciówkach, te ceny są dziwne, zwłaszcza jeżeli porównamy je właśnie do AliExpress. Mowa tutaj o takich opaskach zakładanych na głowę w ten sposób. Głównie pytanie, które jest, no to skąd je mam i jak to robię, że one mi się trzymają na głowie. Ja je po prostu zakładam i one mi się trzymają na głowie. Proszę bardzo, tak to się prezentuje. Bardzo, bardzo wygodna metoda i efektowna i jak widać bardzo szybko mi poszło. Założyłam, ja to tak noszę i trzymać to tak na cały dzień na głowie. Co prawda, jeżeli coś jest troszeczkę odrobinę za małe, jeszcze jedna, którą wczoraj nosiłam, to, yy, to czasami spada i trzeba po prostu co kilka godzin poprawić. Także ja nie mam żadnej e, złotej reguły, jak to przypiąć, jak to zamocować, żeby się trzymało. Ja po prostu zakładam i jest. I od jednego sprzedawcy pochodzą te dwie opaski e, i to jest taka błękitna w cytrynki, właśnie tutaj jest takim e, supełkiem wiązana, e, no i tak samo jest zrobiona ta. Ona jest troszeczkę z grubszego materiału i troszeczkę grubsza. E, I tyle. <laughs> I ma taki motyw dżunglowy. I one kosztowały obie pięć dziewięćdziesiąt trzy. Jestem z nich super zadowolona, bardzo fajne. Oczywiście sztuczny materiał, ale to jest tylko, tylko opaska i jak mam za nią zapłacić piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści złotych, to uważam, że pięć złotych to jest zdecydowanie lepsza opcja. No i tutaj akurat była darmowa przesyłka. Mam jeszcze jedną taką opaskę i ona jest od innego sprzedawcy i kosztowała trzy czterdzieści pięć. To jeszcze dużo mniej. Co prawda nie jest aż tak ładna i ona jeszcze ma troszeczkę mniej materiału i to jest ta, która była troszeczkę za mała, która jest troszeczkę za mała, więc jakoś mi się z tej głowy zsuwa, ale jak sobie co kilka godzin poprawię, to jest ok. Ale z tamtych dwóch jestem troszeczkę jednak bardziej zadowolona. No ale tutaj jednak te dwa złote różnicy. Chociaż ja bym wolała dopłacić te dwa złote, a mieć jeszcze jedną z tamtych. Na pewno będę zamawiać jeszcze taką opaskę, bo to jest super wygodne i to jest opcja, która nie powinna nikomu zsuwać się z głowy, bo to jest taka tradycyjna opaska, jaką ja nosiłam w przedszkolu i to jest super wygodne, bo nie trzeba się z tym męczyć, nie ugniata, po prostu siedzi na głowie i tyle. A tu ma taki fajny supełek, który imituje te wszystkie chusteczki i ona kosztowała pięć pięćdziesiąt pięć.
I naprawdę jestem z niej bardzo zadowolona i myślę, że domówię sobie jeszcze może ze dwie. No i tutaj mam takie gumki do włosów, których jeszcze nie nosiłam. Każda kosztowała cztery dziewięćdziesiąt, także spoko cena. No i one też nie są te, żeby było z nimi coś nie tak, żeby było z nimi coś źle. Ja kupiłam taką w H and M-ie, ale muszę przyznać, że była dużo, dużo droższa. Albo wiążemy kucyka i to nam po prostu sobie tak dynda, albo robimy jakiegoś takiego wesołego koczka, albo coś tutaj jeszcze. Co prawda nie spodziewałam się, że te końcówki będą tak długie, ale w sumie do kucyka to będzie całkiem fajnie wyglądało. Także y, uważam, że to jest super zakup. Także ze wszystkich gadżetów do włosów jestem jak najbardziej zadowolona. Nie jestem super fanką, nie jaram się tymi wszystkimi spinkami, które są teraz modne. Jak opaska jest z przedszkola, to spinki są dla mnie ultra z przedszkola i na pewno spinki kupię swojej córce, bo jest tam mnóstwo takich dla dzieci, ale nie dla siebie. Także tyle do włosów. Następnie kolczyki. Z Waszych opinii wynika, że dość szybko niestety czarnieją, więc czasami mają tak niskie ceny, że warto kupić kilka egzemplarzy. I słuchajcie, ja tutaj mam gwiazdki, o które właśnie dostałam najwięcej komentarzy, że po jednym założeniu czarnieją. Ja co prawda nosiłam je już i jeszcze czarne nie są, ale one kosztowały tylko, tylko siedemdziesiąt sześć groszy i tutaj przesyłka też była darmowa, więc może po prostu jeżeli komuś bardzo się podobają, warto kupić pięć par i i mieć za pięć złotych. Czy to jest mądre, czy to jest opłacalne, no to tutaj wybór zostawiam każdemu. Ja po prostu kupiłam <laughs> jedną parę, jak zczarnieją, to nie będę dokupywać kolejnych, bo ja, bo ja nie będę ukrywać, że jestem też fanką złota i po prostu biżuterii, którą zakładam, noszę, myję się z nią i jestem w niej cały czas. No ale jako że tutaj często występuję przed wami albo gdzieś tam wychodzę, to czasami po taki dodatek sięgnę. Także póki co one nie zczarniały, wyglądają dobrze. Te natomiast miałam kilka razy na sobie i też wyglądają bardzo dobrze jeszcze. I to są takie małe, małe koliberki, origami i one kosztowały dwa dziewięćdziesiąt trzy. Być może w związku z tym, że kosztowały trzy razy więcej niż tamte, to być może będą troszeczkę bardziej trwałe. Ja póki co jestem z nich zadowolona. Kolczyki koła uwielbiam i do tej pory kupowałam je w Primarku, ale też już wszystkie wyglądają niefajnie, więc zdecydowałam się na te z AliExpress i zobaczymy, jak będzie. Te są po prostu tak czaderskie, tak ogromne, <laughs> prawie jak moja głowa. No i tutaj na tej aukcji, którą Wam podlinkuję, możecie sobie wybrać oczywiście rozmiar i cena jest zależna od rozmiaru. Tutaj widzę, że te największe chyba trzy osiemdziesiąt osiem, te środkowe trzy pięćdziesiąt, a te mniejsze trzy trzydzieści jeden. Za te wszystkie trzy pary zapłaciłam dziesięć złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. Także całkiem spoko, całkiem ok. Zobaczymy, jak się będą nosić. Tutaj jak widać one są jeszcze w folii, więc nie jestem Wam w stanie powiedzieć. Najwięcej Waszych wiadomości a propos tego Aśka to jest badziew, to dostałam na temat łańcuszków. I oczywiście dostałam je po tym, jak już pokazałam Wam, co zamówiłam, jak mi to już przyszło. Gdybym Was posłuchała, może byłabym szczęśliwsza, Chociaż nie straciłam za dużo kasy. Jeżeli chodzi o łańcuszki, to ja tutaj jestem wyjątkowo i pierścionki. Wyjątkowo kładę nacisk na złoto, czyli na coś, co zakładam i noszę non-stop. Zawsze mam takie serduszko zaparte. No jest kilka takich elementów, które są u mnie ponadczasowe, no ale właśnie skusiłam się na tę biżuterię. E, nie miałam jej wiele razy, a pokażę Wam, jak wygląda. Może najpierw zacznę od tego, to kosztowało pięć siedemdziesiąt jeden i nie miałam tego jeszcze na sobie. Ja to Wam pokażę w ten sposób, to jest taki podwójny łańcuszek, krótki choker i coś dłuższego. Na pewno to będzie wyglądało przepięknie. No i wygląda przepięknie i zobaczcie, jak wygląda też na aukcji, na zdjęciu. E, ale nie nosiłam tego jeszcze. E, teraz pokażę Wam rzeczy, które już nosiłam. I tutaj te rzeczy kosztowały kolejno dwa dwadzieścia cztery, trzy dziewiętnaście i trzy trzydzieści osiem. Wszystko od jednego sprzedawcy, więc za trzy łańcuszki zapłaciłam osiem złotych i sześćdziesiąt cztery grosze. Niewiele, ale słuchajcie, no niewiele, ale one są na jeden albo dwa razy. Ten choker wygląda całkiem w porządku, no jest przepiękny. Wszystkie trzy są przepiękne, nie można im tego odmówić. Ten wygląda jeszcze w porządku. Ten wygląda jeszcze ok, ale już widać, że coś się z nim dzieje. No, jest czarniejszy niż ten, zobaczcie, tak dla porównania. No, widać ogromną różnicę w kolorze. E, I muszę zauważyć, że ten e, najkrótszy, który najbardziej dotyka do mojej szyi, <laughs> zostawia zielony ślad na szyi, co jest non-acceptable, to jest nie do przyjęcia, tak? Bo wychodzimy gdzieś, gdzie musimy na przykład dobrze wyglądać, a tu nagle z takim zielonym e, śladem na szyi, no to bądźmy poważni. E, ja też nie nosiłam go jakoś super, super dużo, ale generalnie to są chyba tylko i wyłącznie wisiorki do tego, żeby na jesień albo w zimie <laughs> nagrać dla Was film i je zaraz ściągnąć. A trzeci z nich wygląda tak. To jest obraz nędzy i rozpaczy, bo jest poplątany, czarny i potargany. I miałam go, przysięgam, tylko raz. Także szczerze to już mi się nawet nie chce go odplątywać. No i niby tylko trzy złote, ale jednak aż trzy złote. Jak na coś, co miałam raz, to jest zdecydowanie za dużo. Także z łańcuszkami ja już chyba sobie odpuszczę i chyba nie będę kombinować, chyba że zdecyduję się faktycznie na coś droższego. Dajcie znać. Zamówiłam też kilka rzeczy mojej mamie, to znaczy ona sobie zamówiła, jedna bransoletka już do niej trafiła, a druga jeszcze właśnie jest u mnie, więc pomyślałam, że Wam pokażę. Prezentuje się w ten sposób i ta biżuteria faktycznie jest troszeczkę droższa, dwanaście, dziesięć złotych, to też nie jest dużo. No i z tej pierwszej wiem, że moja mama jest bardzo zadowolona, z tej zobaczymy, czy będzie. Być może faktycznie lepiej dać dziesięć złotych niż trzydzieści groszy, pięćdziesiąt złotówka, a cieszyć się tymi dodatkami na dłużej. I jeszcze z takich dodatków mam naklejki do paznokci. Co prawda czekam jeszcze na dwie sztuki, ale pomyślałam, że już Wam pokażę. Te naklejki kosztowały siedemdziesiąt dwa grosze i nie przypuszczam, żeby coś z nimi było ta, nie tak, bo jeżeli je wytniemy, przykleimy, utwardzimy pod hybrydą, to wszystko powinno być ok. Także jeżeli szukacie e, naklejek na paznokcie wodnych, to jak najbardziej te są w porządku. No to nie jest co prawda dodatek na nas, ale stwierdziłam, że Wam je pokażę, bo komuś może się to przydać i oczywiście Wklejam link. Także wszystkie linki znajdziecie na dole. Koniecznie dajcie znać, czy Wy kupujecie właśnie jakieś dodatki na AliExpress, a wiem, że kupujecie, bo właśnie mnóstwo wiadomości od Was dostałam na temat jakości tych rzeczy. Ja muszę powiedzieć, że najbardziej jestem zadowolona właśnie z tych włosowych dodatków. No i kolczyki też są w porządku, łańcuszki to jednak był niewypał. No i szczerze tutaj Wam o tym opowiadam. No i dajcie koniecznie znać, czy zamawiacie też ciuchy. Jak tak, to od kogo, gdzie, jakie, może jakieś dziecięce ciuchy. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. A ja póki co mam nadzieję, że film był przydatny. Żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia.